Hejka widzowie. Dzisiaj sobie nagramy odcinek z takiej gry. Wyspy coś tam. I pokażę wam, o co chodzi w tej grze. Czyli tak. Każdy by, na pewno każda by dziewczyna chciałaby mieć takiego fajnego e, tego e, tego no, taką sarenkę latającą. Ale chcemy tu stworzenia tą łapkę taką. I pierwsze to mamy taki i taki i taki. Tylko takie. A zawsze zaczynamy od tego. A jeszcze jak ktoś nie chce być piesekiem, to może być człowiekiem. Jak mamy takiego, to musimy mieć tu musimy mieć jakoś tak pięć lat, żeby mieć takiego smoka. Bo najpierw jesteśmy jajkiem, potem tu trzeba mieć osiemnaście, żeby mieć takiego, a tu dwa i zero zero. Takiego. No i tu też mamy dorosłego i tak samo chyba jak z tym i z tym. Właśnie sobie zbieram. No, gdzieś tu. Więc możecie zobaczyć. I jeszcze mam takiego. Widzicie? Dość. I takiego jeszcze chcę kupić.
Ale za chwilę zadzwonię, ok?
Okej. Takiego. Dobra. Jak przefarbować? No, można przefarbować. Do, by ten taki pędzelek. Klikamy. I mamy, proszę bardzo, ładną sarenkę. Bez żartów taką. I wychodzimy. Tam było jeszcze zapis, jak zmieniamy coś tam. I co to jest? A tu są takie rzeczy do kupienia. Ktoś lubi bardzo kupować. Tak, są. Są mega drogie. No ale wiecie, jak to jest. I o, widać taką rękę. Super. Biegać, latać i siedzieć. To jest poza siedzenia, jedzenie i spanie. Takie mamy pozy.
To jest tak sobie się i tyle z tym. O co w tym chodzi? Spokojnie, ale to nie będzie koniec. Sobie pójdziemy w inną. Tu tylko był taki, o, taki mały obiekt. Czyli poczekajcie i pum. Tu musimy wybrać, jaki mam. Oczywiście wybieram ten.
Halo?
Halo?
Ej.
E, nagrywam.
A nagrywasz?
No. Który mam jest lepszy.
Co robisz?
Nagrywam, który e, ten mem jest lepszy. No i przegrałam. Widzicie, widzowie, przegrałam. O, Nela do nas dołączyła. Czyli będziemy mieć więcej przewagi.
Nie, to jest to, Ala.
Co?
No nie, to jest powalona gra.
No.
A ja się to podgłaszam na maksa.
Okej. Widzicie? Nie będziemy sami, widzowie. A, zapomniałam, żebyście dali łapkę z góry i subika. No to... No ja przegrałam. Jak można nie lubić takiej inu, inu? Ja nie lubię, ja nie lubię tego. To mnie, to mnie wkurza. Happy, happy. Tu, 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 tu. Happy, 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 happy. Nie, ja tego nawet nie znam. Happy, happy. Na stronę Happy, happy.
Została mi pusta dziura.
O, wszyscy wybrali Happy, happy.
Gra się zaczyna. Ala, ja idę obok ciebie.
Okej.
O, to jest kot najlepszy.
No, idziemy do kota.
Czerwone wybierz albo niebieskie.
Czerwone ja wybieram.
Jak można nie wybrać tego? Nie wiem, ja nie rozumiem innych.
Ja nie zdążyłam. Co się tam dzieje?
Walczę o gryź gryź. O, jestem pierwsza.
O Jezu.
Ja nie znam tego kota.
Ja też nie znam.
A ja obu... Ja dwa nie znam. Nie wiem, na co iść. Czy bez łapek, czy... Dobra, idę na czerwone.
Serio, co ty na czerwonym?
Ale lag miałam.
To ja to unikam. Ej, czemu tak mało niebieski?
Chyba woleli tamto.
Ale czemu ty jesteś na pierwszym miejscu, a na czwartym, czy tam piątym?
Hmm. <gasps> Pedro, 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 P. Pedro, na la P. Ja idę na Pedro, ja idę na Pedro. Na Pedro. Oczywiście, że na Pedro. A na co innego. E, czemu ty tam posłaś? Czemu ty tam posłaś? Dlaczego nie wybrałaś Pedro Pedro? Kornelia.
Wszyscy na mnie rzucili.
Bo to było Pedro oczywiście.
Sigma.
Ja idę na kota grającego.
Ja czerwony wybrałam, znaczy niebieski.
Ja kota wybrałam, czyli niebieski. No, jak nie można wybrać? Co? Jak oni wolą go? Skarmalka. Przecież to jest oszukaństwo. Przecież kotek jest najlepszy. No przecież kot jest najlepszy.
Oni się nie znają. Na czerwony ja idę. To będzie ostatnia runda, ej, i już kończę filmik. No, co? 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 What? No, co? Nie rozumiem ludzi. Dobra, ja i tak muszę kończyć. Po, czyli papa widzowie. Jak chcecie kolejny filmik o tym, to napiszcie w komentarzach. Goodbye!